To też jest ten, że jest to cechą działań supernowej, ale w tym szczególnym przypadku to ja sobie to zapamiętałem. Że od początku była to właśnie improwizacja, że nawet jak myśmy jeszcze niedokładnie przeczytali tekst i zrozumieli, to tak nawet po łebkach, jak to się mówi, ułożone było, to jednak improwizujcie.
Tak dalej. Mamy nawet dzisiaj muzykę.
Nie mówię, że było zamknięte, bo zawsze łatwiej próbę zrobić i grać, nie?
Pięknie, pięknie.
To żeby grać.
Zaczęliśmy próby prawie dokładnie rok temu, bo 7 lipca 2020 roku. Prace trwały cały czas, ale ponieważ postanowiliśmy zrobić to w sposób eksperymentalny, tworząc nową, współczesną wersję tego tekstu klasycznego Kochanowskiego, czyli jakby tłumaczenie na współczesny język, za pomocą takiego narzędzia jak improwizacje aktorskie. Czyli tak naprawdę każdy z aktorów miał wpływ na to, jak finalnie będzie wyglądać tekst jego postaci, a także tekst do pewnego stopnia całości scen, w których występował.
Zależy mi na tym, żeby moja postać była bardzo taka, oprócz tego, że zrozumiała i we współczesnej wersji, to chcę, żeby było czuć tego ducha czasu, tego ducha tej klasyki, więc bardzo mi zależało na tym, żeby w znacznej części zachować pierwowzór, ale też móc mówić językiem naszym, dla nas teraz zrozumiałym.
Sama sztuka jest cudowna po prostu i to, że można improwizować, że można ten tekst układać po swojemu, to jest rewelacyjne. Nigdy się z czymś takim nie spotkałam i to jest bardzo, bardzo ciekawe. Zostałam przyjęta tutaj niespodziewanie do tego zespołu. Bardzo mi się ten zespół podoba.
Muszę powiedzieć, że udało nam się zebrać świetny zespół aktorski do Odprawy posłów greckich. Są to aktorzy z różnych środowisk, w różnym wieku, począwszy od, może wymienię po kolei tych, którzy zaczynali w pierwszych scenach, czyli Roman Słowiński, aktor z Lwowa, z Ukrainy, Piotr Piecha, aktor w tym momencie Teatru Ludowego już od kilkudziesięciu lat, Magda Smoławska, także grająca i w Teatrze KTO, i w innych krakowskich teatrach, Barbara Solecka, Kruk, która też grała i w Teatrze Stu, i w wielu innych krakowskich teatrach. Także młodzi aktorzy jak Ula Radwan, związana z wieloma ofowymi grupami, a także jakby działająca u nas już dosyć długi czas przy wielu spektaklach. Łukasz Leśniewicz, który jest tutaj, pełni podwójną rolę i dramaturga, i aktora. Krzysztof Drozdowski, też znany w Krakowie aktor, więc mamy naprawdę bardzo ciekawy przekrój przez różne możliwości, umiejętności podejścia do sztuki aktorskiej, co tak naprawdę działa na plus tego spektaklu, bo daje nam bardzo dużą energię i różnorodność.
Ja pochyliłam się nad postacią Kasandry, co pozwoliło mi oczywiście zrozumieć, kim ona jest, co ona czuje, co ona mówi, ale przede wszystkim melodyjność tekstu Kasandry zachwyca mnie i dlatego będę na 100% pewna, żeby zostawić ten oryginalny właśnie Kasandrze.
Myślę, że ze wszystkimi postaciami spektaklu stała się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ one dostały realne życie tych realnych ludzi, którzy mieli tchnąć w nie swoje własne słowa. Sam zostałem zaproszony, nawet dość niespodziewanie, do zagrania roli Iketaona. To jest postać trzecioplanowa w zasadzie, a jednak interpretując tekst, pracując w trakcie prób, zrozumieliśmy, że jest to ktoś ważny w świecie sztuki.
Najczęściej jako Scena Supernova sięgamy do tekstów współczesnych dramaturgów. Można tutaj wymienić Eduardo Erbe i Maraton w Nowym Jorku, można Ciała Niebieskie Justyny Kowalskiej, także Arabską Noc Rolanda Schimmelpfenniga, niemieckiego dramaturga. Tym razem jednak postanowiliśmy sięgnąć do tekstu klasyka, czyli Odprawy posłów greckich Jana Kochanowskiego.
Na dworze królewskim uwiódł, porwał i przywiózł na nasze nieszczęście do Troi. I tak wspólnie się wspieraliśmy w tej drodze odnajdywania opowiadania współczesnym językiem. To cudowna sprawa. Mam nadzieję, że I ci, którzy przyjdą na to przedstawienie, zrozumieją, że to nie chodzi o to, żeby tłumaczyć Kochanowskiego, bo jego nie trzeba tłumaczyć, jego trzeba czytać, jego trzeba rozumieć. To pozwoliło nam studiować na przykład ten język, w którym on pisał. I okazuje się, że to jest bogactwo, bogactwo dla aktorów, bogactwo dla twórców teatralnych. I to nieprawda, że nas tamten tekst zniewala. Nie. On jest na wskroś współczesny. Tak jak mówię, co by było, gdyby Kochanowski dzisiaj pisał? Przyjdźcie, zobaczcie.